W naszym miasteczku jest spokojnie i miło. Tylko czasami zdarzy się coś dziwnego i tajemniczego, co trudno wytłumaczyć. Na szczęście mamy swoich detektywów, pana Hip-Hipa i pana Hurrę, którzy potrafią rozwiązać każdą zagadkę. Są odważni, silni, wysportowani, są mistrzami kamuflażu, świetnie zgrani, sprawiedliwi i znają się na sztuce. I wiecie co? Odnoszę wrażenie, że mnie lubią, szczególnie pan Hip Hip. Mieszkam po sąsiedzku i mogę to wszystko obserwować, a czasami nawet namalować. <laughs>
Och, te wasze zabawy w detektywów.
Hip, hip, hurra!
Chłopcy, rozpoznałam was.
Hip, hip, hurra!
Kto mnie przedrzeźnia?
Jaki piękny!
O!
Śmiało! Pan trafi, balonik jest pani!
Wygram go dla pani.
Panie Hip Hip, ale ma pan oko!
Bardziej w prawo!
Miałeś mnie nie rozpraszać.
Nie wchodzić! Nie wchodzić!
Dzień dobry!
Agencja detektywistyczna Hip Hip i Hurra.
Czy możemy w czymś pomóc? Ktoś mnie przedrzeźnia! Przedrzeźnia? Ale dlaczego? Nie wiem, ale może przez mój długi nos.
Nie ma pan długiego nosa. Ale właściwie to gdzie pan ma nos?
No jak to? Aj!
Co? Ta trąba to pana nos? O!
Proszę od początku. Dowiedziałem się, że wygrałem na loterii wycieczkę do Indii. Skąd pochodzą moi dziadkowie? Tak się cieszyłem, że się zgubiłem. Ojoj.
I?
I
O.
zacząłem wołać o pomoc i wtedy się zaczęło.
Co?
Ktoś nie dość, że nie pomógł, to jeszcze przedrzeźniał każde moje słowo.
O. Ale kto to był?
Nie wiem. Ukrył się w lesie.
O, może to był tchórz, bo tchórzy.
O.
Albo papuga, bo papuguje. Albo małpa, bo małpuje. Albo wiewiórka, bo...
A pamiętasz, co mówiła ciotka Kura?
Najpierw udowodnij, a potem oskarżaj.
No właśnie.
Znajdziemy przedrzeźniacza.
Hip, hip, musimy zabłądzić tak jak słoń.
O, ktoś idzie. Może będą coś wiedzieć.
O, panowie detektywi!
Przepraszam, czy tędy...
Dzisiaj pogoda w sam raz na spacerek. Ale może panowie w jakimś konkretnym celu, skąd wiesz?
Jak dojść?
Nadepnąłeś mi na nogę.
Jak mi podchodzisz pod nogi, to się nie dziw.
Pan Hurra jakiś bardziej różowy dzisiaj. Pewnie jakaś ważna akcja, a ty spacerek.
Na nas już czas. Do widzenia. Do zobaczenia. Słyszeliście? Ważna akcja, a nie jakiś spacerek.
Pewnie jakaś ściśle tajna.
Top secret.
Może jeszcze będą wracać.
Przestaniesz mnie deptać? Uff, nareszcie cicho.
Jak można tyle gadać?
I kto to mówi? Sam trajkoczesz jak opętany.
Ja? O, mogę się w ogóle nie odzywać?
Chciałbym to zobaczyć.
Ha! Wytrzymam dłużej niż ty. Zakład?
Zgoda. Kto pierwszy odezwie się, kupuje drugiemu...
Kto pierwszy odezwie się?
Różowy balonik w kształcie serca.
Fajnie, będzie mi pasował do ciałka.
Cześć, Hurra! Pójdziesz ze mną do kina? Bo mam darmowe bilety. Oczywiście jak powiesz nie, to nic nie szkodzi, bo mogę pójść z Adelką. Czyli nie, to trudno. Opowiem, jak było. Na razie.
Poddaję się! Przegrałem!
Poddaję się! Przegrałem!
Hip, hip! Nie, nie! To ja pierwszy się odezwałem!
To ja pierwszy się odezwałem! Małem!
Hip, hip! W takim razie jest remis! Nikt nie przegrał!
Nikt nie przegrał! Przegrał! Przegrał!
Gdzie jesteś? Przyjdź do mnie!
Przyjdź do mnie!
Juhu!
Do mnie!
Ale gdzie?
Do mnie!
O, jesteś.
Pierwszy się odezwałeś.
Ej, miał być remis.
Remis? Dlaczego? Ja nic nie mówiłem.
Przecież cię słyszałem. Stamtąd i stamtąd.
Mnie? I co mówiłem?
Co mówiłem? Co mówiłem? Co mówiłem?
Mamy go. Teraz jest tam.
Pogadaj z nim, a ja sprawdzę, skąd dochodzi głos.
Jesteś otoczony!
Otoczony! Otoczony!
Jest ich więcej.
Pewnie chowają się za tą skałą.
Może to cała banda? Gang przedrzeźniaczy albo...
Boisz się? Żarty się skończyły! A?
Co wy się tak wydzieracie w środku dnia? Budzicie porządne zwierzaki.
Jest pan głównym podejrzanym!
Kto tak hałasuje?
A pan jest drugim podejrzanym!
Hmm?
Hmm?
Nie powinien być pan w wesołym miasteczku?
Od wczoraj mam wolne. Była pełnia. Au! Sami rozumiecie. A to co?
Obaj jesteście podejrzani!
Podejrzani?
O co?
A który z was przedrzeźniał słonika, a potem nas?
No, no.
Czyżby chodziło im o echo?
A gdzie go znajdziemy? Tego echo?
Echo to nie żaden on!
Gdy wydajemy głośny dźwięk,
O!
to on leci w postaci fali.
A gdy trafi na swej drodze na przeszkodę,
Odbija się od niej i wraca do nas. Słyszymy go jeszcze raz. To jest właśnie echo.
Dziękujemy, ale dlaczego na moim przykładzie? Ja już dziś 2 razy dostałem piłką po głowie. Hej, a przy okazji, jak to zrobić, żeby trafić w puszki?
O, tu są detektywi!
Kto to powiedział?
Kto to powiedział? Wiedział, wiedział.
Ale fejowskie!
Może mogę zdradzić sekrecik, ale w spokojniejszym miejscu. Pamiętaj, co mówiłem.
Uda mi się, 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 uda!
Cześć, Hurra! Mam 2 bilety na koncert.
Hurra! Hurra!
Nie, to nie.
Tak, tak!
Pójdę z Adelką.
Dziękuję za rozwiązanie zagadki! Fajnie, że wyjaśniliście mi to przed wyjazdem. Teraz mogę spokojnie jechać na wakacje.
Kinga! Kinga, czekaj! Chcę iść z tobą do kina! Kinga!
Hurra! Hip hip. Hurra!
Hip, hip, hurra!